Cześć!
Od dziesiątego do dwunastego lipca organizujemy w Warszawie niezwykłe wydarzenie.
Pewnie nie wiecie, że wielu waszych znajomych jest aktorami.
W dzień studiują i pracują, a wieczorami mają próby i grają spektakle.
No! Mówię wam, że mam konchę! Postępujecie jak dzieciaki!
Teatr, który robią, poziomem artystycznym dorównuje najlepszym scenom w kraju.
Robią to za darmo, często w kiepskich warunkach.
O, nie, więcej, więcej, więcej.
Dla nich właśnie organizujemy profesjonalny festiwal na profesjonalnej scenie.
Przez trzy dni festiwalu będziecie mogli oglądać spektakle najlepszych teatrów studenckich z całego kraju.
No ale teraz się zmieniła. Czyli może być albo lepsza, albo gorsza.
Wstęp na festiwal jest wolny, potrzebujemy więc każdej złotówki, żeby zorganizować wszystko na wysokim poziomie.
Protestować! Nie! Nie! Nie!
Pomóżcie nam wpłacając tyle, ile możecie, a potem przyjdźcie oglądać świetnych aktorów na wielkiej scenie.